Was kolejnej wyprawy. Tym razem udajemy się na basen Poruba do Czech. Słynny basen, w którym woda ponoć wygląda jak w Chorwacji. Jest totalnie przezroczysta. Zobaczymy, czy jest to prawda. Jedna rzecz, która jest, mamy dzisiaj 30 stopni i jest niedziela. Nawigacja prowadziła nas pod jedno z właśnie wejść na tą Porubę. Niestety tam parkingi już były nawet te prywatne, w całości zapchane. No ciężko tutaj o miejsca parkingowe. My stanęliśmy na takim, jak widzicie za mną, dzikim polu, gdzie kupę aut się ustawiło. No ale wjazd po nim był średni, można było, można powiedzieć, zawieszenie potracić. Ale tak wszystkie parkingi, które tutaj są naokoło, ludzie stoją po drogach, stoją po poboczach. No i też jest minus, bo widzieliśmy policję, która tu jeździła i karała za to, więc z parkingami jest naprawdę ciężko, a my się tam kierujemy. Dojście do basenu, przynajmniej od tej strony, której teraz jesteśmy na parkingu, no też jest takie mało intuicyjne, nie ma żadnych wskazówek, znaków. Tu widzimy już, że jest tam cała ta plaża, ale nie wiemy, gdzie jest wejście. To jest dzielone drutem kolczastym, więc kierujemy się po prostu gdzieś tam w kierunku ludzi, gdzie ich słychać. Ale nie ma żadnego znaku, żadnego drogowskazu, niczego właśnie na parking czy na główne wejście. Nie wiem, czy wejście jest od tej strony, bo przedtem nas nawigacja prowadziła od drugiej strony całego tego ośrodka, więc mam nadzieję, że nie będziemy musieli 2 km obchodzić naokoło, żeby tam wejść. O tu, jak widzicie, są płoty i drut kolczasty.
Dwa razy go przyjmę.
Co? Każdy inny musi przyłożyć. A mój? Który ty odbiłaś?
Ja odbiłam duży, mały musisz odbić.
O, dobra. Jesteśmy na basenie. I widzicie, ośrodek jest ogromny. Tam z tyłu są jakieś zjeżdżalnie dla dzieci. Można do wody sobie pozjeżdżać. Sama woda jest czyściutka, bo jest to basen. Ale na zdjęciach wyglądała bardziej turkusowo.
Pływający, to głęboko będzie.
Dzisiaj jest skocznia, z której można poskakać sobie do wody. Wejście jest taki najbardziej obłożony punkt dla dzieci. Jak widzicie, taki plac zabaw dla dzieci wodny. Ale tak jak widzicie, ludzi jest ogrom.
Kierujemy dalej w kierunku właśnie tego głównego tutaj basenu, tego wielkiego. Widzicie, przejście go zajmuje dużo czasu. Jest naprawdę wielki. Ludzi jest dużo, ale ludzie rozeszli się po całym ośrodku, więc w wodzie spokojnie można popływać. No jak widzicie, ośrodek jest wielki, naprawdę można tutaj popływać. Fajnie spędzić czas. Też nie nagrałem wszystkiego, bo to musiałbym tą z kamerą tutaj biegać. Myślałem, że potem się jeszcze przejdę, żeby jeszcze parę innych punktów wam pokazać, ale są tutaj gastronomia, jest tutaj kawałek jakieś fajne restauracje na takich tarasach, są różnego rodzaju zjeżdżalnie dla dzieci, większe, mniejsze, jest ten właśnie plac zabaw tam. A sama woda jest czysta. Ona wygląda troszeczkę inaczej na zdjęciach, w związku z tym, że no wiadomo, na żywo wszystko inaczej wygląda, aparaty troszkę zmieniają kolor, ale sama woda jest czysta, wchodzi się do można powiedzieć, szyi do wody i widać swoje stopy właśnie w czystej wodzie. No dno jest z takiego betonu ciemnego zrobione, dlatego też takie złudzenie, jakby był pomalowany na niebiesko, też całkiem inny kolor byłby tutaj właśnie tego odcieniu tej wody. Ale sam ośrodek jest naprawdę rewelacja. Można nawet na wakacje przyjechać na parę dni, bo z każdej strony jest jakieś restauracje, jakieś kawiarnie, jakieś lodziarnie, tarasiki różnego rodzaju, tak mówię, skocznie do wody i tak dalej. No jest tego dużo. No ja już, jak widzicie, trochę popływałem, skoczyłem do wody przed chwilą się ochłodzić. Teraz siedzę, odpoczywam minutkę i tak mówię, potem może jeszcze gdzieś pójdę dalej, coś wam nagrać, coś pokazać, więc oglądajcie dalej właśnie mojego vloga z tego miejsca. Maciek, a teraz musisz przebiegnąć przez wszystkie te sikawki. Jak widzicie, dla dzieci taki wodny plac zabaw, dosyć duży. Jest też zwykły plac zabaw. Są jak tam z tyłu widzicie budki z jedzeniem. Około 150 koron taki smażony ser z surówkami, z jakimiś frytkami. Więc przyzwoicie. A tu dzieci mogą się fajnie pobawić. Jest plac zabaw z piaskiem. A tutaj właśnie wodny plac zabaw. No i tak widzicie, jest drugi plac zabaw. Tutaj też są budki z jedzeniem. A tam z tyłu, jak popatrzycie, jest wielki plac. Gdzie też ludzie się składają, za nimi jest cała rzesza restauracji.
Odchodząc od tyłu tego wodnego placu zabaw mamy kolejny plac, gdzie dzieci mogą się wybawić. Zresztą nie tylko dzieci, ale i dorośli, bo jest tutaj dosyć duże boisko do siatkówki, do piłki nożnej. No i plac naprawdę wielki. Widzicie, z lewej i prawej strony znajduje się dużo restauracji. Można sobie usiąść. Teraz już są pozamykane, bo jest pół godziny zamknięcia, ale po południu to było wszystko pełne. No i jak widzicie, sam zbiornik jest ogromny i mimo dzisiaj dużej ilości osób tutaj tego nie było widać. I tutaj, jak widzicie, jest lodowa kawa, kolejna budka z jakimiś tam napojami. Idąc dalej, mamy tam kolejną restaurację, przy której są palmy, jak na zagranicznych jakichś drogich wczasach. A tutaj jest kolejna beach bar, tak zwany. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy palmę, a na przodzie jest deska surfingowa. Fajny styl. Lane piwko, jakieś drinki robią. No i wieża ratownicza. Zwróćcie uwagę, tam po prawej stronie mamy taki podest drewniany, którym idzie się do restauracji właśnie z widokiem na cały ten basen. No i tam też wchodzi się na zjeżdżalnię, na wielkie zjeżdżalnie, które tam w tle widzicie. A tutaj mamy takie drewniane przebieralnie. I kaczki, które pływają sobie w basenie, bo uznały, że to jezioro. Właśnie widać ten taras tej restauracji, ona też już jest zamknięta, ale tam widać właśnie taras i tam można sobie usiąść, zamówić jakiś napój, jakieś jedzonko i z widoku właśnie z tego tarasiku patrzeć właśnie na taki widok. Zrobione, zwróćcie uwagę, że są takie choineczki małe, no i kamienie wysypane. Fajny styl. No i oczywiście prysznice, żeby się spłukać przed wejściem do wody. No i dochodzimy do zjeżdżalni. To jest też takie molo, po którym można przejść, taki podest. A tu są te zjeżdżalnie wielkie, które przedtem wam pokazywałem z odległości. Z góry idzie ta zjeżdżalnia, jedna i druga. No i tutaj się zjeżdża i wpada do wody. Mniejsze zjeżdżalnie dla dzieci.
Parkingu, jak widzicie, tutaj jest parking zaraz przy wejściu, dosyć duży. No teraz jest pusty, ale tak jak wam prędzej wspominałem, jak przyjechaliśmy tutaj o godzinie 13, no to nie było szans, żeby tutaj zaparkować. Ten parking tu jest płatny, a tam gdzie my stanęliśmy, było darmowe miejsce. No i my stanęliśmy tutaj właśnie na takim polu. Jak widzicie, już teraz aut nie ma dużo. Przedtem też cały ten parking był zastawiony właśnie samochodami. Jeżeli chodzi o dzisiejszą wyprawę, jak widzicie, już słońce zachodzi. Jest powoli wieczór, mamy godzinę, teraz żeby was nie skłamać, 18:30. My kierujemy się już do domu. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Znacie kolejne miejsce, gdzie fajny, upalny dzień możecie pojechać i troszeczkę się schłodzić, spędzić fajnie miejsce. No i jeżeli film wam się podobał, to zachęcam do subskrypcji kanału, bo tylko dzięki temu kanał się rozwija. Miło mi będzie, jak napiszecie też jakiś pozytywny komentarz, dacie łapkę w górę, bo algorytmy YouTube'a to lubią i tylko dzięki temu moje filmy są gdzieś tam dalej wyświetlane. Więc dziękuję bardzo za subskrypcję z góry i do zobaczenia w kolejnych filmach.